Witam wszystkich. Tym razem chciałbym się zająć kwestią Smoleńska. Oczywiście nie mam zamiaru tutaj stawać po którejś ze stron. W ogóle nie mam zamiaru się w to bawić. Po prostu zwrócę uwagę, uwagę na pewne szczegóły, na które są poruszane bardzo rzadko albo nawet wcale. A więc strona rosyjska. Co zrobiła? Na chybcika, tak szybko jak to możliwe, pozbierano ciała, wrzucono je do trumien, zalkowano i wysłano do Polski. To było zrobione, jak powiedziałem, na wyścigi. W tych trumnach znajdowano szczątki różnych osób, nawet po parę szczątków w jednej. Tam znajdowano też ziemię, trawę, niedopałki papierosów, jakieś drewno, jakieś konary drzew. Więc to robili naprawdę tak szybko, jak to możliwe, po prostu, żeby tę sprawę zamknąć tak szybko, jak, jak to możliwe. Czego nie zrobiono? Nie oddano nam samolotu. Oczywiście to jest, no, to jest tłumaczone, że to jest sprawa nadal się toczy, że nie mogą go wydać, bo to jest, to jest nadal, to jest nadal dowód. Tylko że w międzyczasie na Ukrainie w warunkach wojennych, w miejscu zajętych przez Rosjan, też rozbił się samolot i on został dość szczegółowo wyzbierany, odesłany. I jak byli w stanie zrobić to w warunkach wojennych i poszło dosyć szybko, sprawnie i dość bezproblemowo, to chyba powinni też być w stanie zrobić to na własnym terytorium, gdzie nie ma żadnej zawieruchy i tak dalej. No jednak, jak się okazało, jest inaczej. Ostatnio pojawił się materiał na, w telewizji, że oni się po prostu mszczą na to, że my jako Polacy stale im bruździmy. A to się ładujemy w te sprawy, a to bazy sobie amerykańskie otwieramy u nas, a to jeszcze pogwałciliśmy pewien traktat tutaj, no żadnych przecież wojsk amerykańskich czy zachodnich nie miało być, tu my w ogóle nie mieliśmy być w sojuszu wojskowym. No, to, to jest może trochę, może to jest jeden z powodów, ale jest też inny. Tego samolotu nie oddano, bo po prostu coś nie tak jest z samym samolotem. Przypominam, że ten samolot niedawno wtedy wrócił z remontu. On powinien być w doskonałym stanie. A się rozbił, czyli coś nie tak musi, mogło być z samym samolotem. Oczywiście zakładam, że kwestia pilotów tutaj, że piloci spisali się tak, jak powinni.
No ale w kwestii tego samolotu jest teoria, która jest poparta bardzo dużą ilością specyfikacji technicznej. Ja jej nie rozumiem i nie zamierzam jej omawiać, ale co ta teoria mówi? Że ten sam samolot miał wady techniczne. I ten samolot po prostu musiałby się rozbić, bo te wady techniczne są ukryte i one są strasznie trudne do znalezienia. I właśnie dlatego, że ten samolot jest, ten samolot był uszkodzony, to Amery-, ten Rosjanie bardzo się wystraszyli. Ten samolot nadal do tej, nawet w tym momencie jest używany przez, na świecie przez siły rządowe, siły rządowe, przez organy najwyższe w państwach, no to wiem na świecie. I tutaj zwyczajnie już chodzi o forsę. Jeśli by się okazało, że ten samolot już on jest wadliwy, to zwyczajnie straciliby na tym finansowo. Jeszcze dodatkowo ucierpiałby na tym prestiż Rosji jako takiej. Już nie mówię o samym przemyśle lotniczym. Co tak swoją drogą duża część tego przemysłu lotniczego jest na zachodniej Ukrainie, na wschodniej Ukrainie, akurat tej zajętej przez, przez Rosjan. Przynajmniej kiedyś była, teraz no, tego woje wywiozły trochę tego sprzętu. No ale nieważne. W kwestii samolotu. Tak naprawdę ten samolot to on już mógł sobie zabrać. No dlaczego? Po pierwsze, on już na tym lotnisku jest już bardzo wiele lat. Te części to już na pewno zardzewiały. Po drugie, bardzo te wielu tych części już tam zwyczajnie nie ma. One zostały rozkradzione, albo poza tym jak oficjalnie przestawano to zbierać, to te części nadal były znajdowane tam no, w okolicy. I po trzecie, ten samolot został umyty. Pewne substancje, które mogłyby tam być, to one już tak naprawdę no, już nie ma, one spłynęły razem z tymi mydlinami. Też no, jeśli chodzi o samo to przenoszenie tego wraku, to widać było na pewnych filmach dokumentalnych, o, tam były wybijane szyby. Tam były, no, tam były po prostu cięte. Po prostu cięto ten wrak, żeby łatwiej go przewieźć. Tam już naprawdę Ten wrak, jak mówiłem, nie ma żadnych wartości dowodowych. W Polsce podjęto też taką kwestię, że zaraz po katastrofie P O przejęło władzę. I to było tak, jakby oni już byli przygotowani do tego przejęcia, że jakby już wiedzieli, co się stanie, że już byli dogadani i tak dalej. No, trzeba tutaj się jednak trochę zatrzymać. Są wprowadzane pewne systemy, które mają zapewnić ciągłość władzy. To jeśli dana osoba nie jest zdolna do przejęcia władzy, to przejmuje władzę tamten. Jeśli ten nie jest, to jeszcze tamten. Jeśli ten nie jest, to jeszcze ten. I jest jeszcze coś takiego jak gabinet cieni. Jest to tak naprawdę rząd, ale rząd, który tak naprawdę nie rządzi. Rząd, który jest po stronie opozycji. Gdyby coś się stało z obecnym rządem, z obecnym rządem, który teraz rządzi, no to właśnie jest ktoś, kto przejmie władzę. I właśnie to się stało. Oni już byli przygotowani do, do objęcia tej władzy, bo właśnie na tym polega ten system. Bardzo możliwe, że ich to też zaskoczyło, ale jest okazja, skorzystali i koniec. Sprawa była bardzo prosta. A wierzysz w teorię zamachu, nie wierzysz w teorię zamachu. Prosto. I tutaj wobec tego można było zrobić bardzo duże kariery polityczne. No i to jest, no tutaj naprawdę nie kłamię. Są osoby, które zrobiły karierę polityczną na tym, że twierdziły, że to jest zamach. Albo że to nie jest zamach. I teraz po latach oni nadal, to są osoby, które, osoby wpływowe i one do tej pory muszą dalej to ciągnąć. Po prostu w każdej chwili może ktoś wyciągnąć, hej, a przecież przedtem mówiłeś coś innego. To jest właśnie ta kwestia, która mnie trochę tak nurtuje od jakiegoś czasu. I to już będzie chyba wszystko, co mam do powiedzenia. Jeśli komuś się podobało, niech da łapkę w górę. Jeśli ktoś ma coś do powiedzenia, niech napisze w komentarzu. No to tyle. Cześć.